Dziewczyny? Króliczki, króliczki rządzą! Dziewczyny? Żaby są niepokonane. Króliczki, króliczki, są są króliczki są super, króliczki są najlepsze, króliczki wygrywają! Diana, mam pomysł. Ja też. Dobra, dziewczyny, porozmawiamy na treningu. Timur, nie obrażaj się na mnie. Wiesz, że czasami mam problemy. Teraz mam problemy z moją siostrą. To co, teraz nie będziemy się widywać przez Dane? Timor jesteś taki dziwny. Dobra, Dana jest w żab. Zapomnijmy o tym. Nie, nie zapomnijmy o tym. A niech to Dana wrzuca zdjęcia z żabami. Diana nie będę ci pokazywać, żeby cię nie zasmucić. Te żaby są strasznie irytujące. Tak, przeciwnicy zawsze tacy są. A może pójdziemy dzisiaj na spacer? To samo myślałem, może pójdziemy na spacer. No, czy zebraliście się tutaj specjalnie, żeby demonstrować swoje uściski? To nie park dla zakochanych, tylko szkoła. Więc przestańcie się przytulać w naszym towarzystwie. O, szczury są zazdrosne. Nie martwcie się, pewnego dnia będziecie mieli chłopaków. Wątpię. Tak, są takie złe. Zobaczcie, Dana. Taka zarozumiała, że nawet się nie przywitała. Żeby ją zmieniły. Dziewczyny, Dana jest sama. Chodźcie, mamy czas, żeby z nią porozmawiać. Raczej cię nie posłucha. No proszę, młodsza siostra jest mądrzejsza od starszej. <gry> ha, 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 bardzo śmieszne. Szczury, zajmijcie się swoim życiem, jesteście irytujące. Mów mi więcej, białowłosa. Trzeba było im powiedzieć, z jakimi facetami rozmawiamy w internecie. Jana, w internecie wszystkie zdjęcia są przerobione w Photoshopie. To nie są prawdziwi ludzie. Przegrywaj, o co chodzi? W co gracie? W Diana, Diana Stories. W to, doskonała w to doskonała gra. Super, historie tajemnicza. Tak, mam nowy rozdział. Sąsiad Dima flirtuje z Dianą. Kim on jest? Co to? nie Dima Dmitry. Nieważne, kim on jest. Super przegrywy, ja też gram w tą grę. Na następnym poziomie jest jeszcze więcej super rzeczy. Aha! Aha. Ja bym chciała być w takiej grze! Ci chłopcy są tacy przystojni! Didzi mam wstać wyjść? Nie Browasty, ty spokojnie, ja nie jestem w tej grze! Tak, ktoś ładowarką, mam 3%! Nie mam, znowu ktoś tu podrywa Dianę. Cześć przegrywy! Cześć, Dana. Musimy porozmawiać. Dana, Diana to twoja siostra. Posłuchaj jej. Ona ci chce doradzić. Dana, jesteś taką małą dziewczynką. Ładną i mądrą. A czym mam z wami rozmawiać? Jestem w drużynie Żab. Dana, cześć. Radzę ci posłuchać Diany. Tak, siostra nie da ci złych rad. Przegrywy? A co to za gra? Diana, przegrywy grają w grę. Ty tam jesteś. Nie mieszaj się. Maja, to moja gra. Diana Stories. Jeszcze jej nie pobrałaś? Pobierz ją link w opisie. Diana, czytałaś pamiętnik Blondie? Tak, przeczytaj sobie. Wiele się nauczysz i dowiesz się, czemu cię potrzebują. Diana, nie czyta się pamiętników przyjaciół. Są w nich tajemnice. Dana, zrozum, one cię wykorzystują. Dużo wymyśliłaś im snoganów. Mam już was dość. Ja mam teraz trening. Moja ekipa na mnie czeka. Super, to pogadane. O, wow, ktoś ze mną flirtuje. Maja, nie ekscytuj się, dana! Dobra, Kitty, nałóżmy trochę błyszczyku na usta i chodźmy na nasz trening. Nie chcę, żeby drużyna mojej siostry mnie pokonała. Pewnie nie jest prosta, jak twoja siostra jest twoją przeciwniczką. Timur, to bardzo trudne. Diana cały czas płacze. Kitty, powiedziałam ci to w tajemnicy, a ty dzielisz się tym ze wszystkimi. Nie rób tak. Urony, telefon mi padł na ktoś ładowarkę, proszę. Nie! nie. Tomas, jak chcesz, mogę ci dać powerbanka Lady Bunny. Diana, nawet mi go nie dałaś, kiedy cię o to prosiłam. Kitty już mogę ci dać, pojawiły się w sprzedaży. A to dla nas darmowe? Timur możesz je zamówić. Link w opisie. To, co przegrywy bierzecie? Mam trzy. Weźcie, póki jestem miła. Naprawdę? Naprawdę za darmo! Chłopaki, biorę czerwony. Bierzcie. Dzięki. Dzięki. Niech wam służą. Super ładują telefony. Diana, ja chcę różowy. Kitty, jak będzie różowy, to ci dam. Wow, cztery porty i szybkie ładowanie. Diana, tylu facetów cię podrywa. Co? Powerbank Lady Bunny? Ja też chcę. Teraz mamy trening. Kochani, nie mam tutaj pudełka z powerbankami. Jak chcecie, zamówcie przez link. W linku pod filmem nie zapomnieć. Dobra, Johnny, do zobaczenia później. Zamówisz dla mnie coś pysznego? Jasne, ale najpierw zamówię sobie powerbanka, takiego zielonego. Alexa, straciłaś swoje szczęście. Ale jak to? Pisałeś do mnie. Pisałem do ciebie, ale zaprosiłem Nancy na randkę. Przekro mi, Alexa, ale Kev się we mnie zakochał. Przekro ci? Nigdy w życiu. Przynieś mi trochę gorącej czekolady. Aleksa, nie martw się, w szkole jest tylu fajnych chłopaków. Fajnych chłopaków, Dima, chcesz się umówić? Hej, nie mam na myśli mojego, ale innych, samotnych chłopaków. Aleksa, Kev już dawno o tobie zapomniał. Zapomniałem, nawet mi się nie śniłaś. To się stało, kiedy mnie nie było? Mówiłam ci, że biorę udział w konkursie. Jestem w szoku. Chcę gorącą czekoladę. Jest dla na mnie naprawdę zła. Nancy, uspokój się, trzymaj się Kewa. Alexa tak łatwo się nie poddaje. A co jak Alexa ze mną zacznie flirtować? A jak zacznie z tobą flirtować, to mi powiesz, a ja z nią porozmawiam. Witamy wszystkich. George przyszedł jako nasza ochrona. Mamy ofertę. Chcę zostać przewodniczącą szkoły. Znowu wy! Tak, głosujcie na taję. Jak na mnie zagłosujecie, w szkole będą darmowe automaty z gumami do rzucia. Głosujcie na nią. George lubi darmową gumę do rzucia. Ajs, słyszałeś, jak będą darmowe automaty z gumami, to naszych nikt nie kupi. Przyszła przewodnicząca w cudzysłowie, może tak koniec reklam. Nie potrzebujemy maszyn z gumami, już je mamy. Jeszcze jedną czekoladę. Aleksa, to twoja trzecia czekolada. Jeszcze jedną. Ajs, nie popisuj się, będą automaty z gumą. Futboliści głosujcie, to będzie najmniejsza przewodnicząca. Nie najmilsza, ale sprawiedliwy. Tak, głosujcie na Taję, a ja będę jej prawą ręką. Same sobie jedzcie darmowe gumy. Jest spoko bez przewodniczącego. Bez przewodniczących nie ma problemu. Nie zgadzamy się na żaden wybór. Mamy już szczury. I nam wystarczy. Oni mnie nie chcą wybrać. Zaproponuj im co innego. Mam pomysł. Nie, to nie jest dozwolone. Żaby? Witaj, Witaj, kapitanie, kapitanie Dana. Dana. Żaby, czemu cała szkoła mówi, że mnie wykorzystujecie? Może coś przede mną ukrywacie? Blondie? Dana, oni cię okłamują, przecież jesteś naszym kapitanem Razem układamy nowe hasła Jesteśmy przyjazne Przyjazne jak nigdy Co się stało dziewczyny? Rozmawiamy z Daną Żaby, nie musicie mnie okłamywać, nie powinnyśmy mieć przed sobą tajemnic Dana, jak możesz w nas wątpić? Musimy sobie ufać Nasze sekrety to twoje sekrety Zawsze milczymy Dobrze dziewczyny, bo zaczęłam się martwić Przygotujcie się do treningu tak, kapitanie Dano, musimy dzisiaj stworzyć kolejne fajne hasło. Czuwczyny, co wyrobicie? Jak wszyscy się dowiedzą, to będzie dla was koniec. Jak nie rozgadasz, to nikt się nie dowie. To Dana wszystko sama zrozumie niedługo. Zespole, przebierzcie się. Tak, Dano. Trenerko Ebi, może naprawdę powinniśmy zabrać dane do naszej drużyny. Zna na czym lideringu, radzi sobie całkiem nieźle. Nie ma skotko, już jej odmówiłam. I jest w drużynie Żab. Jest tam kapitanem. Ebi, nie rozumiesz, żeby na pewno po prostu kłamują Danę. Maskotko, nie musisz mnie kłamać. Widziałam, jak dana daje im w kość. Ebi, Ebi, nic nie rozumiesz. Maskotko, nie zmyślaj. Wołajmy króliczki, mamy już trening. Ebi, tak za tobą tęskniłem. Maskotko, wyjdź. Pani Majek, nigdzie nie idę, mamy niedługo trening. Mike, powinieneś być na lekcjach, a nie na siłowni. Zamówiłem po prostu dwa makarony i myślałem, że razem w końcu zjemy kolację. A ty, maskotko, nie popisuj się. Mike, dziękuję bardzo, ale nie jem przed treningami. Musisz o tym pamiętać. No tak, zapomniałem. Dobra, do zobaczenia w kawiarni po treningu, dobrze? Zgadza się. Lepiej niech pan przestanie gadać o makaroni i zadzwoni po króliczki, bo trening już się powinien zacząć. Ten to uwielbia treningi. Tak, Mike, bardzo lubi. Też jestem w szoku. Dziewczyny? Króliczki rządzą! Dziewczyny? Żaby są niepokonane! Króliczki są super! Króliczki są najlepsze! Króliczki wygrywają! Diana, mam pomysł! Ja też! Dobra, dziewczyny, porozmawiamy na treningu! Dziewczyny, wcale się nie spóźniłyście. Trening dopiero trwa 5 minut. Przestańcie walczyć z żabami, dziewczyny. Dobra, Maskotko, proszę, chociaż ty przestań. Dziewczyny, raz, dwa, trzy, start! Wygrana! Króliczki są super! Króliczki są najlepsze! Króli wygrywają! Jeszcze raz! Wygrana! Króliczki są super, króliczki są najlepsze, króliczki wygrywają! Dziewczyny myślcie o treningach, a nie o innej drużynie. To wybór Dany, Diana, musisz to zaakceptować. Nie, nie zaakceptuję tego. W -y G R A N A! Wygrana! Króliczki są najlepsze! Dziewczyny z takimi treningami, żeby dane was pobiją. Jeszcze raz! Wygrana! Króliczki są super! Króliczki są najlepsze! Króliczki wygrywają! Brawo! Jeszcze raz! Wygrana! Króliczki są super! Króliczki są najlepsze! Króliczki wygrają! Chłopaki, mam pomysł, jak pomóc naszym dziewczynom. Jak? Zwłaszcza Dianie. Ukradniemy pamiątnik Blondy, damy go Dianie, a ona przeczyta Dani. i wtedy Dana zrozumie, że żaby ją wykorzystują. Od razu to będzie dla niej jasne. To nie jest zbyt dobry pomysł. A mamy inne opcje? Nie. To zaczynamy. Posłuchaj mnie, Taja, nie zostaniesz przewodniczącą szkoły. A jak zaczniesz się popisywać, zrobimy wszystko, żeby cię wyrzucić z tej szkoły. Zrozumiałaś? Szczury, nie chcecie może wejść? Chłopaki się przebierają, będziemy mieli trening. To zły moment. Rozmawiamy. Nie mamy już z wami o czym rozmawiać. Albo się uspokoicie, albo was wyrzucimy, jasne? Szczury. Dobra, wyjdźcie już stąd. I, I kto, kto to mówi? Te dziewczyny są wszędzie. Tak, Ta, kur w szkole. Dobra, chłopaki, poszukajmy pamiętnika. Nie pouczaj mnie, żony. Oto on. Pamiętnik z tajemnicami żab. Diana mnie za niego wycałuje. Timur, pamiętaj, że we trójkę po niego przyszliśmy. Dobra, chłopaki, musimy już iść, bo nas złapią. Pośpieszmy się lepiej. Czego się boisz? Chodźmy do garderoby dziewczyn. Ucieszam się. Dziewczyny, jestem w szoku, jaka Ebi była dzisiaj surowa. Co się z nią stało? Tak, zrujnowała nasz trening. No, dziewczyny, czasem się to zdarza. Dzisiaj po prostu nie miała nastroju. Przestańmy o niej gadać. Tak, zastanówmy się, jak uratować dane z drużyny żab. Poprosiłem dzisiaj Ebi, żeby przyjęła dane do zespołu i niestety odmówiła. Coś dziwnego dzieje się z Ebi. Dobra, przestańmy rozmawiać o Ebi. Musimy uratować dane. Potrzebujemy pamiętnika Blondi. Dokładnie to chciałam Wam powiedzieć. Jak super, że myślimy tak samo. Tylko, jak go ukraść? Dziewczyny, teraz będziecie w szoku. Zrobiliśmy coś niemożliwego. że to może porozmawiacie wy z Ebi. Nie trzeba rozmawiać z Ebi. Dobra, koszykarze, chodźcie, pochwalcie się, co zrobiliście. Podjęliśmy pewne ryzyko. Prawie nas złapali. Ale udało się. Ukradliśmy blond i pamiętnik. Co? Koszyka, że jesteście najlepsi! Jestem w szoku, my naprawdę myślimy tak samo. taki jesteście najfajniejsi! Oby były tam sekretyża, przeczytacie je danie, a ona to wszystko zrozumie. Timur, jestem taka szczęśliwa, że jesteś moim chłopakiem! Co? Co tam jest? Jej pamiętnik jest pusty. Czy ona go nie prowadzi? Wygląda jak nowy. Niesamowite, Blondie nie jest taka głupia. Tak, a wygląda na taką naiwną. Moim zdaniem to była przynęta. To nic, chłopaki, będzie jeszcze szansa na kradzież pamiętnika żab. Ale ten notes trzeba odłożyć, żeby Blondie niczego nie zauważyła. Kochani, na pewno sprowadzimy dane z powrotem. Uwierzcie w nas. Jeżeli wierzycie, zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia! pa. pa. Diana, wiesz, że nie możesz zabierać administratorką skrzynki z głosami? Czekamy na Was przy szafkach, ogłosimy, kto jest królową szkoły. Diana, jesteśmy na czas? Wszystko ok, wygra Dana. Nareszcie Dana zrozumie, jakie są żaby. Oby ja, oby ja. Blondie, jestem pewna, że będziesz królową. Żaby się łudzą. Cicho, bo jeszcze coś usłyszę. Życzę wszystkim powodzenia, ale czuję, że zwycięzcą będzie... Diana! Kitty, nic nie powiem, to tylko takie przeczucie. Żaby, przestaniecie się na nas gapić? Diana, one pewnie wiedzą o pamiętniku. Siedzę i zastanawiam się, jak wy króliczki mogłyście ukraść mój pamiętnik. Ale popełniłyście błąd, bo mam dwa. Jeden trzymam przy sobie, a drugi jest pusty. Diana, jak mogłaś ukraść pamiętnik i Tam są jej sekrety. Oho, wszystko wiedzą. No i co, żaby próbuję odzyskać siostrę. Żaby, jak wam nie wstyd, zwabiłyście dane. Żaby nie mają wstydu. Dana, kiedy zrozumiesz, że cię wykorzystują? Da, Dana, nie, nie wierzę im Dziewczyny, nie wierzę im Szkoda króliczki, że nie potrafimy się porozumieć Jeszcze raz włamiecie się do naszych szafek Będziecie gadać z nami, a my nie zwrócimy uwagi na to, że jesteście dziewczynami Nie wolno kraść pamiętników innych Króliczki są bardzo ciekawe naszego życia i naszych sekretów o, żaby, jakie wy możecie mieć sekrety? Wasze żabie życie nas nie interesuje. Chciałyśmy tylko znaleźć dowody, że używacie danych do nowych haseł. Witaj cała szkoła, mam dla Was świetną wiadomość, zwłaszcza dla dziewczyn. Dzisiaj wybieramy nową królową szkoły. Kolejna świetna wiadomość jest taka, że nie potrzebujecie żadnych sukienek. Będą tylko urny wyborcze. Wygrywa ta, która zdobędzie najwięcej głosów. Pizza, Ice chce coś pysznego? Dziewczyny to super! Tak, ale super! Bierzemy udział? Tak! Dziewczyny, ciekawym niektóra z was stanie się królową Jestem pewien, że na pewno któraś z was wygra Maskotko, ktokolwiek zostanie królową To będzie nasze wspólne zwycięstwo Tak, wszystkie jesteśmy królowymi Nie ma nikogo lepszego od nas Żaby nawet nie powinny z nami walczyć na co możemy ci zaproponować? Mamy zieloną sałatkę Naleśnik szpinakowy I zupę cebulową, na co masz ochotę? Wezmę zieloną sałatkę Dzisiaj wybieramy królową szkoły Po głosowaniu musimy urządzić jakiś bankiet Przygotujcie trochę naleśników. Dobra, Jan, ale chyba się pomyliłaś. Babeczki, a nie naleśniki. I zrobimy różne nadzienia: śliwkowe, wiśniowe, morelowe. Postarajcie się, bo wybieramy królową szkoły. Ciekawe, na kogo będą głosować. Ajs, wyobraź sobie, że głosują na mnie. Nie, Pizza, na pewno wygra króliczek, one zawsze wygrywają. Tak, tak, niestety. Czemu niestety one są królowymi, a ty jesteś moim księżniczką? Mmm, Ajs, ja chcę koronę. Nie idź, przygotuj zieloną sałatkę. Dziewczyny, trzymam kciuki, żeby któraś z nas została królową szkoły. Tak, chcę, chcę zostać, zostać królową. królową. Patrzcie na żaby, myślą, że ktoś na nie zagłosuje. Dziewczyny, uważam, że tym razem powinny wygrać żaby. Diana, zwariowałaś? Nat, nie. Dana powinna wygrać. Racja! A wtedy żaby wyrzucą ją z drużyny. Dokładnie. Jesteś genialna! Dziękuję, wiem. Jak to zrobić? A co, jak nikt nie zagłosuje? Przecież pomożemy Danie wygrać. Jak? Ja! Dokończcie lemoniadę, wszystko wam opowiem. Czemu nikt mnie nie uprzedził, że będziemy wybierać królową szkoły? Przynajmniej bym się przebrała i zrobiła makijaż. A ja jestem gotowa, myślę, że zwycięstwo będzie moje. A moja twarz jest taka sucha, z taką twarzą nikt na mnie nie zagłosuje. O, dziewczyny, a to co za spotkanie? Dziś zostanie, zostanie wybrana królowa, królowa szkoły. Przygotowujemy się, a niech to wyglądam beznadziejnie. George, głosuj na nas. W tej szkole nikt nas nie lubi. Ja tu tylko pracuję, nie mogę głosować. W szkole głosować mogą wyłącznie uczniowie, piłkarze, futboliści mogą na was zagłosować. Zagłosujemy na, na nasze dziewczyny. dziewczyny. Zapytajmy koszykarzy. Chodźmy, może zagłosują na nas. Tylko obiecajcie, że jak któraś z was nie zostanie królewną, to... To nie będziecie robić dramy. Bo nie jesteśmy pewni, czy ktoś inny jeszcze na was zagłosuje. Co o nas sądzicie, chłopaki? Jesteśmy piękne, wszyscy będą na nas głosować. Nie byłabym taka pewna. Kev, Aleksa jest śliczna. Mówiłeś mi, że Nancy jest lepsza. No nie wiem, jakbym wybierał, to nie wiem, którą bym wybrał. Ale z ciebie przyjaciół, skołwałaś mnie. Dobra, królowie i królowe, wstawajcie. Czas iść na lekcję, a ja będę chronił szkołę. Dobrze, Dobrze, już, już idziemy. idziemy! No dobra, ciekawe, kto zostawił lunch w szafce. No i jak jesteście gotowi na walentynki? Ta. To będziemy płynąć jachtem? No jasne. jasne. Ale ani słowa dziewczynom. Będziemy milczeć. Mhm. Chłopaki, cześć! Możemy prosić o przysługę? Dla, Dla was, was nie ma, nie ma problemu. problemu. Dzisiaj wybieramy królową szkoły i chcemy, żebyście zagłosowali. Diana na pewno zagłosuje na ciebie. i mój głos jest twój. Nat, głosuję na ciebie. O chłopcy, jesteście tacy słodcy, ale nie powinniście na nas głosować. one się zmieniły. Musicie głosować na żaby. Że co? Królową szkoły musi zostać dana. Żeby na pewno wyrzucą dane z zespołu, bo po prostu tego nie wytrzymają. A! -a. Dobry pomysł! Dokładnie, to jak chłopaki, zagłosujecie na dane? Jak chcecie, to zagłosujemy. Tak jak powiecie, dziewczyny. Dzięki, Dzięki chłopaki, chłopaki, jesteście, jesteście najlepsi. najlepsi. A my idziemy porozmawiać z innymi. Tak, żeby królową szkoły została dana. ja idziesz? Idę, idę. Timur, co ty tam pokazujesz? Serce! Dobra, to teraz musimy pożegnać nasze dobre humory. Jak to? Musimy zapłacić za jacht. A ile to kosztuje? 25 tysięcy! Normalne walentynki. No dobra. Temat lekcji. Nauczycielu Mike, przykro mi, ale dzisiaj nie będzie lekcji. Dzisiaj wybieramy królową i musimy się przygotować da mi ktoś szminkę? To świetnie, bo naszym dzisiejszym tematem jest wygląd i jak ważne jest to w życiu człowieka. Wygląd jest naprawdę ważny dla dziewczyn, nauczycielu Mike. Nauczycielu Mike, obudziłam się dzisiaj i się nie pomalowałam. Wiadomo czemu, bo królowa musi być naturalnie piękna. Didi, jesteś moją królewną, będę na ciebie głosował. Mam zamiar mówić się z dziewczyną, która zostanie królową. Tomas, królową zostanę ja i uwierz mi, nie będę się z tobą spotykać. Przegrywię. Dobra, odłóżcie te wszystkie kosmetyki i porozmawiajmy, bo wygląd jest ważny w życiu człowieka, ale nie najważniejszy. Mylisz się, nauczycielu Mike. Dla dziewczyn najważniejszy jest wygląd. Zwłaszcza dla takich jak my, dla żab. Oczywiście, żaby, że jesteście piękne, macie takie rzęsy, takie usta, róże do policzków. Jak umyjecie twarze, to zobaczymy, jak naprawdę wyglądacie. Gigi, przestań, bo zaraz wstanę. Ja prawie w ogóle nie mam makijażu. Ej, Dana, nie najeżdżaj na Gigi. Browasty, radzę ci być cicho. Browiasty, browiasty. Co, chcesz żartować, że mnie Dana uciszyła? Nie jestem ciekaw, kto zostanie królową. Królowa jest jedna i jest nim Gigi. Gigi. Gigi, Gigi, mam dość tego twojego brzęczenia o Gigi. Dobra, przestańcie się odciągać od tematu. Wygląd nie jest najważniejszy. Ej, browasty, co ty robisz? niszczy przeciwników. Browasty, co robisz? Nauczycielu Mike, browasty na mnie pluje. Nie rozpraszajcie się. Browasty! Żeby przestańcie krzyczeć! Browasty, browasty, on wszystko robi dobrze. Dziewczyny, wasze laty. Głosujcie na nas. na nas. Sami zdecydujemy na kogo głosować. Dziewczyny, nie postrzegamy was jako królowych szkoły. A kogo widzicie jako królowe szkoły? Te za nami? Jest im do nas daleko, wcale nie są ładne. A może to ja zostanę królową szkoły? Futbaliści, będziecie coś zamawiać? I co, nie będziesz królową? A ja i Cindy za dużo gadają, gadajcie sobie. Każdy to chce zostać królową, ale królowa może być tylko jedna. I to będę ja. Zobaczymy, kto na was zagłosuje. Będziemy się śmiać, gdy żadna z was nie zostanie królową. I będziemy się śmiać. Tak, jak żadna z was nie zostanie królową. Dima, co? Tylko sugeruję. Mój głos i tak zagłosuję na swoją ulubienicę. Ej, to pudełko z głosami. Dziewczyny, czas zbierać głosy. Tak. Cześć wszystkim. To skrzynka z głosami. Ale już wiemy, kto został królową. Jeżeli nam pomożecie, będziemy was dobrze traktować. Wy pomożecie nam, a my pomożemy wam. A niby czemu mamy wam pomagać? Co, chcecie zostać królowymi, tak? Króliczki, wy zawsze wygrywacie. Dziś to nie wasz dzień. Dzisiaj jest nasz dzień. My chcemy być królowymi. Królową szkołę powinna zostać dana, moja młodsza siostra. Jest z żabami, a one ją wykorzystują. Proszę, pomóżcie nam! Króliczki nie będą się ubiegać o kolejny tytuł królowej. Obiecujemy! Naprawdę? Mówicie poważnie? Czego od nas chcecie? Głosów, Kev, chcą głosów. Wystarczy, że wrzucicie tutaj kartkę z imieniem Dana i to wszystko, a my nie weźmiemy udziału w kolejnym konkursie. To jak? Zgodzicie się? Prosimy, naprawdę chcemy, żeby żeby wyrzuciły dane. Zgoda, ja też zagłosuję na dane. Co? Kolejnym razem króliczki nie wezmą udziału, to dla ciebie super. Dobra, zagłosuję na dane i powiem jej, żeby potem głosowała na mnie. Kev, jesteś najlepszy. Diana, nie wysyłaj mu całusów, bo jeszcze się w tobie zakocha. No dobra, zbierzmy głosy. Dzięki, futboliści, jesteście super. Uważaj na słowa, Diana. Dzięki, futbolistki. Pamiętajcie, zawsze wam pomożemy, bo wy nam pomogliście. Tylko zachowujcie się normalnie i nie popisujcie się. Ta ja, Cindy, ale czemu Dana? Dziewczyny, bo Dana nie powinna być w drużynie Żab. Okej, okay, zagłosuję na Danę. Dobra, ja też. Dziękuję. Kochani, wasze głosy na Danę? Dana dzisiaj zostanie królową. I będzie szczęśliwa, ale też w szoku. Głos nadany. Diana, jeszcze nasze głosy. Nadane. Dziękuję, pizza i ice. No dobra, potrzebujemy tylko głosów koszykarzy. Mam nadzieję, że wszystko się ułoży. Ułoży się, Timur. Dzięki, Zakat. Diana, a wiesz, że nie możesz zabierać administratorkom skrzynki z głosami? Czekamy na was przy szafkach. Ogłosimy, kto jest królową szkoły. Diana, zdążyliśmy. Wszystko okej. Okay. Wygra Dana. Nareszcie Dana zrozumie, jakie są żaby. Oby ja, oby ja. Blondie, jestem pewna, że będziesz królową. Żaby się łudzą. Cicho, bo jeszcze coś usłyszę. Życzę wszystkim powodzenia, ale czuję, że zwycięzcą będzie... Jana! Kitty, nic nie powiem. To tylko takie przeczucie. Kochani, policzyliśmy głosy i wynik był naprawdę szokujący. To nieoczekiwany wybór. Uff. Chłopaki, czuję, że wygram. Dizzy, trzymam za ciebie kciuki. Mam nadzieję, że Cindy wygra. Ja na poś mam dość trzymania pudełka. George, trzymaj koronę. Więc w tej szkole, w szkole króliczków, królową zostaje... Dana! Uuu! Uuu! Co? Blondie, przepraszam, nie wiedziałam. Patrzcie na reakcję żab. Gdy tylko Dana założy koronę, wyrzucą ją z drużyny i dana wszystko zrozumie. No, no dalej, Dana, idzie za koronę. A więc gratulacje dla nowej królowej szkoły! Dany! To ja powinnam być na jej miejscu. Gratulacje! Żeby nie spieszą się z gratulacjami dla dany. Dana, zobacz, żeby wcale nie są zadowolone. Jaka szkoda? Uuu, Uuu, nareszcie królowa szkoła. Szkoła. Żeby zabręcy! Żeby... Nasz plan chyba nie wypalił. Jestem taka dumna z naszego zespołu. Wreszcie korona jest u nas. Dziewczyny, wiecie co? To nie moja korona, to nasza wspólna korona. Dziękujemy, dama króloważab. O niech to! Niespodzianka, Diano. Czy to był nasz ostateczny plan? Tak, na nic innego nie wpadłam. Kochani, jestem w szoku. Napiszcie, proszę, w komentarzach, jak odzyskać dane. Zostawcie lajki, like, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia, pa pa! Żaby królowe, żaby królowe, żaby królowe!